Renesans kolei na Dolnym Śląsku, obniżenie podatku miedziowego, a także inwestycje w infrastrukturę, zdrowie i sport. Bezpartyjni samorządowcy podsumowali pierwszy rok współpracy w ramach koalicji z Prawem i Sprawiedliwością. Gospodarzem spotkania był marszałek Cezary Przybylski. W spotkaniu uczestniczyli również Michał Dworczyk, szef Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, Marcin Gwóźdź, poseł na Sejm R P, Marcin Krzyżanowski, wicemarszałek województwa dolnośląskiego, Tymoteusz Myrda, członek zarządu województwa dolnośląskiego oraz Patryk Wild, radny Sejmiku Województwa z ramienia bezpartyjnych samorządowców, który jest dumny z renesansu kolei w naszym województwie.
Oczywiście można. W ogóle twierdzenie, że transport się nie opłaca, że kolej się nie opłaca, jest o, o tyle nieprawidłowe, że najbardziej nie opłacają się drogi, no bo w przypadku kolei przynajmniej klienci tego systemu kupują bilety, w przypadku dróg korzystają z nich za darmo. Oczywiście to nie jest tak, że się nie opłaca. Nowoczesne i poważne państwo dba o drogi, dba o kolej i tym się odróżnia od państw niepoważnych i, i mniej rozwiniętych cywilizacyjnie. Na Dolnym Śląsku rzeczywiście mamy w tej chwili do czynienia z rewolucją transportową. Przyrost pasażerów w ciągu ostatnich kilku lat to jest dziewięćdziesiąt jeden procent. W tym roku dobijemy do stu procent od dwa tysiące dwunastego roku przyrostu liczby pasażerów. Dla porównania kolejne województwo w Polsce, czyli województwo łódzkie, ma trzydziestoczteroprocentowe wzrosty, a średnia kraju jest w ogóle siedm-, siedmiokrotnie prawie, prawie niższa.
Skupiamy się nie na kwestiach ideologicznych, ale na tym, by Dolnoślązakom żyło się po prostu lepiej i dostatniej, podkreślał Michał Dworczyk, szef Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.
Umowa koalicyjna przewidywała określone, konkretne zapisy i parę słów pozwólcie na ten temat powiemy. Po pierwsze, myślę, że to dla całego Dolnego Śląska, ale w szczególności dla mnie, posła z okręgu wałbrzyskiego, szczególnie istotna inwestycja, szczególnie inwest- istotny projekt Sudecki Y, czyli drogi ekspresowe S osiem i S pięć, dzięki którym południe Dolnego Śląska otworzy się nie tylko na cały region, ale na cały kraj. Kilka miesięcy temu Rada Ministrów przyjęła stosowną uchwałę, która wpisała do programu budowy dróg i autostrad te dwa ważne ciągi komunikacyjne oraz nie tylko wpisała, ale zagwarantowała inną decyzją w budżecie dwa miliardy złotych na rozpoczęcie tych dwóch kluczowych z punktu widzenia południa Dolnego Śląska inwestycji. Kolejna sprawa to obwodnice, o których również rozmawialiśmy w czasie negocjacji koalicyjnych Te, te obwodnice już powstają, tu są przykłady: Jelenia Góra, Brzeg Dolny, Bolesławiec.
Współpracę w ramach koalicji oceniam bardzo wysoko, mówił Cezary Przybylski, marszałek województwa dolnośląskiego.
Na pewno ta ocena będzie stosunkowo wysoka, cztery plus. To jest to, jest to co ta, jakbym to ocenił, bo jeżeli popatrzymy na inwestycje drogowe, kolejowe, kwestia rozmów dotyczących Dolnośląskiego Centrum Onkologii, kwestia współpracy przy realizacji zadań drogowych również z Urzędem Wojewódzkim, bo to przecież jest administracja rządowa, dlatego nie jest to piątka, nie jest to, to szóstka, jest to cztery plus te, te pewne spowolnienia i pewne, pewna niepotrzebna strata czasu na pewno w ciągu tego roku była. Bylibyśmy pewnie w zadaniach, szczególnie drogowych, znacznie, znacznie dalej.
Zgodnie z przedwyborczymi zapowiedziami, jednym z priorytetów, jakie postawiła przed sobą rządząca Dolnym Śląskiem od listopada ubiegłego roku koalicja bezpartyjnych samorządowców oraz Prawa i Sprawiedliwości, było obniżenie podatku miedziowego. Podatek od wydobycia niektórych kopalin miedzi i srebra jest pobierany w Polsce od dwa tysiące dwunastego roku. Danina jest olbrzymim obciążeniem dla K G H M, a w ciągu ostatnich siedmiu lat z tego tytułu spółka zapłaciła w sumie jedenaście miliardów złotych. Dzięki obniżeniu podatku o piętnaście procent w K G H M zostanie około dwieście czterdzieści milionów złotych rocznie. Pozwoli to uzyskać stabilność spółki, a także realnie planować jej dalszy rozwój. Marszałek województwa dolnośląskiego Cezary Przybylski ocenia współpracę w ramach koalicji na cztery i pół i to bardzo dobrze, bo przecież dobra współpraca zarządu województwa z rządem oznacza nowe inwestycje i nowe projekty. Wiemy też, że w stolicy województwa dolnośląskiego we Wrocławiu wygląda to zgoła inaczej. Czy to oznacza, że będzie mniej projektów w samym Wrocławiu? To pokaże przyszłość. Łukasz Ciona, Wrocławskie Fakty.